Kochani, to będą krótkie życzenia z okazji Dnia Dziecka, ale nie tylko. Życzę Wam, żeby nigdy nie zabrakło Wam siły do realizacji swoich marzeń, żeby nigdy nie zabrakło Wam radości, energii, żebyście mając 60, 70, 80 albo 90 lat mieli ochotę być dziećmi. Miejcie się dobrze i już nie mogę się doczekać, kiedy Was zobaczę, bo szkoła bez Was nie ma sensu.
Kochani, nie śpieszcie się do dorosłości. Ona nie zawsze jest łatwa i prosta. Miejcie marzenia i dużo odwagi, żeby je spełniać. Do zobaczenia.
Droga młodzieży, życzę Wam, aby doświadczenia minionych pokoleń były dla Was nie tyle przestrogą, co twórczą inspiracją.
Życzę wartościowych przyjaźni.
Skoków wysokich, rzutów dalekich, biegów najszybszych, strzałów w okienko, rekordów życiowych, serwisowych asów i gimnastycznych wygibasów.
Kochani, ja zacznę banalnie. Życzę Wam przede wszystkim zdrowia, bo bez niego to se nie da. A poza tym życzę Wam, żebyście zawsze bez względu na okoliczności mogli realizować swoje cele, pasje, marzenia, sięgać gwiazd i żebyśmy jak najszybciej mogli zobaczyć się w tak zwanym realu. Wszystkiego dobrego.
Uśmiechu i dziecięcej beztroski.
Kochane dzieciaki, życzę Wam, aby Wasze dzieciństwo trwało jak najdłużej.
Bądź dzieckiem jak najdłużej. Jak dziecko baw się i śmiej. Kochaj tak jak dziecko i serce dziecka zawsze miej.
Życzę wam, żebyście się za bardzo nie zmieniali, bo jesteście super. No i żebyśmy jak najszybciej spotkali się razem w szkole.
Żeby wszystkie dzieci z pierwszej F w drugiej klasie były aniołkami.
Kochani, życzę Wam, żeby to był dla Was dzień wyjątkowy, pełen radości i zdecydowanie inny od tych dni, które spędzacie w domu już od ponad 2 miesięcy. Wszystkiego dobrego.
Kochani, życzę Wam, abyście przez całe życie byli bardzo szczęśliwi i odrobinę szaleni.
Ja moim dzieciom z pierwszej NC życzę beztroski trochę więcej, wielu powodów do świętowania, radości z chociażby późnego śniadania. Wszystkim Wam życzę wreszcie swobody, by do kina pójść razem albo na lody.
Kochani, spełniajcie marzenia, a na pewno będziecie szczęśliwi. Wszystkiego dobrego, słodkiego, miłego życia. Happy Children's Day. Z праздником вас, дорогие ребята!
Drogie dzieci, z okazji waszego święta będzie piosenka. Wszystkie dzieci nasze są. Gosia, Madzia, Agnieszka, Tom. La, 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 la.
Moi drodzy, życzę Wam uśmiechu, radości, wielu przyjaciół tworzących jeden wspólny mechanizm. A w tych trudnych czasach życzę, by wszystko ułożyło się tak, jak sobie tego wymarzycie. Pozdrawiam.
Mnóstwo powodów do radości, dobrych i przyjaznych ludzi wokół.
By was było stać na święty spokój.
Kochani, to były życzenia od całego grona pedagogicznego. Pamiętajcie, że jesteście dla nas bardzo ważni, tęsknimy za Wami i z niecierpliwością czekamy na spotkanie w naszej szkole, którą tworzymy dla Was.
Wszystkiego najlepszego życzymy dzisiaj wszystkim wam i dnia najwspanialszego, choć z nieba wciąż dziam dziam.